Co się wydarzy w 755 odcinku serialu Akacjowa 38? Do Blanki powoli dociera, że Olga jest tykającą bombą. Elvira kolejny raz chce przeprosić Simona, ale on znowu odprawia ją z kwitkiem. Odcinek 755 serialu Akacjowa 38 w środę, 26 listopada. Akacjowa 38, odcinek 755 w środę, 26 listopada 2025 roku, o godzina 18:45 w TVP1. Co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa 38? Streszczenie 755 odcinka serialu Akacjowa 38. Antonito przekonuje radnego, by wyraził zgodę na budowę pomników ku czci poległych żołnierzy. Elvira kolejny raz chce przeprosić Simona, ale on znowu odprawia ją z kwitkiem. Susana i Adela walczą u biskupa o zlecenia na ornat dla papieża. Cała Akacjowa im kibicuje. Servando za bardzo się boi, by wsiąść na statek na Kubę. Teraz musi zwrócić pieniądze tym, którzy złożyli się na jego bilet. Zachowanie Olgi coraz bardziej niepokoi Blankę.